Cześć, z tej strony CAR Doktor. Zapraszam Was w piątek 23 czerwca do nas do serwisu AutoDino Warszawa Modlińska 60 na bezpłatną kontrolę stanu technicznego Waszego samochodu. Sprawdzimy wszystko w aucie, układ zawieszenia, kierowniczy, wydechowy, nawet diagnostykę komputerową wykonamy. Plus do tego będziemy mieli wystawę pojazdów zabytkowych, nakarmimy Was wojskową grochówką, będzie symulator dachowania, rower przeciwskrętny, alkogogle. Naszym głównym gościem będzie Łukasz Byśkiniewicz z jego rajdową Skodą oraz będziemy mieli bardzo fajny konkurs. Żadne z Was nie wyjdzie z pustymi rękoma. Do zobaczenia w piątek 23 czerwca. AutoDino, Warszawa Modlińska 60.